Dzień dobry. Chcieliśmy za pośrednictwem Państwa przekazać apel w dniu dzisiejszym, bo jesteśmy przed kolejnym wystąpieniem Jarosława Kaczyńskiego i zapewne przed wystąpieniem wielu kolejnych posłów, którzy po raz kolejny szkalować będą Polskę, obrażać Polaków, także szkalować dobre imię ofiar, bo chcielibyśmy się zastanowić chwilkę i przypomnieć, o czym tak naprawdę mówi Jarosław Kaczyński, stojąc na krakowskim Przedmieściu. Bardzo często mówi, że nie ma wolnej Polski, że on tę wolną Polskę chce zdobyć. To kłamstwo. Jarosław Kaczyński pragnie jednego. Wskazując na budynek na krakowskim Przedmieściu, myśli o swojej prezydenturze. Nie myśli o wolnej Polsce, nie myśli o Polakach, o społeczeństwie, myśli wyłącznie o swojej prezydenturze i w imię zdobycia tej prezydentury namawia Polaków na wojnę. Namawia Polaków na to, by nie pamiętali, że żyją w dobrej wolnej Polsce, że żyją dobrze, że żyją godnie. Szkaluje dobre imię tych i pamięć o tych, którzy przelewali krew za wolną Polskę, którzy w imię wolności i demokracji walczyli o nią. Także w ostatnich latach, wtedy, kiedy Lech Kaczyński, jego brat, tak bardzo starał się o wolność i o demokrację. Szkaluje dobre imię swojego brata i jego również udział w tym procesie. Szkaluje tylko dlatego, że chce być prezydentem, chce to narzucić wszystkim innym, bo jak do tej pory czyni to nieskutecznie. Jarosław Kaczyński namawia swoich kolegów z klubu parlamentarnego, by tą wojenną retoryką posługiwać się na spotkaniach, by wmawiać Polakom, że jesteśmy w stanie wojny z Rosją. Czyni to Antoni Macierewicz na przykład. Materiały TVN-u dzisiaj pokazują szokujące nagranie z Krosna. To niebywałe, to haniebne. Jeżeli w ten sposób zachowują się politycy, którzy w imię zdobycia władzy podżegają Polaków do wystąpień publicznych i mówią o wojnie, mówią o ich konsekwencjach, mówią o kolejnych zdarzeniach, które mają mieć miejsce, podżegują do popełnienia przestępstwa. Podżegiwanie do przestępstwa jest przestępstwem. Jest ścigane i karane z urzędu. Apelujemy o to, aby organa bezpieczeństwa, organa które zajmują się porządkiem prawnym, przyjrzały się temu, co czynią liderzy Prawa i Sprawiedliwości z Jarosławem Kaczyńskim na czele. Nie można szkalować dorobku Solidarności, dorobku powstańców, żołnierzy wyklętych, wszystkich tych, którzy o wolną Polskę walczyli i z której dzisiaj wszyscy jesteśmy dumni. Tylko dlatego, że w sposób nieskuteczny ubiega się o prezydenturę. Jarosław Kaczyński chce być mądrzejszy niż wszyscy katolicy i pokazywać, kto jest dobry, kto nie. Chce być mądrzejszy niż wszyscy ci, którzy mają rodzinę i wskazywać, która rodzina jest dobra, która nie. Chce mówić, kto jest patriotą, a kto nie. Chce mówić, kto jest odpowiedzialnym politykiem, a kto nie. Tylko że nie jest dobrym misjonarzem, nie jest dobrym ojcem, nie jest także skutecznym politykiem. Jest zdyskwalifikowany przez polskie społeczeństwo i dlatego sięga po broń najgorszą z możliwych. Kłamstwo, insynuacje i właśnie podżeganie do przestępstwa.
Szanowni Państwo, Jarosław Kaczyński jest opętany żądzą władzy za wszelką cenę. Stąd te sformułowania, te ataki, te kłamstwa, te teorie spiskowe. Na tragedii smoleńskiej w sposób uporczywy stara się budować swoje zaplecze polityczne. Próbuje konsolidować wyznawców jego i Antoniego Macierewicza. Słowa, które przez ostatnie tygodnie padają, nie tylko z ust Kaczyńskiego, nie tylko z ust Antoniego Macierewicza, ale również wielu innych posłów, są na tyle skandaliczne, że w naszym przekonaniu tymi kwestiami w 100% powinna zająć się prokuratura, bowiem nie może być sytuacji takiej, że politycy, liderzy największej partii opozycyjnej formułują zarzuty w stosunku do demokratycznie wybranych władz, w stosunku de facto do państwa polskiego. Tego typu sformułowania nigdy w życiu nie powinny padać, tym bardziej, że są całkowicie nieuprawnione, nieuzasadnione i dzielą Polaków na dobrych, na tych lepszych Polaków i gorszych Polaków. Stąd mamy nadzieję, że prokuratura w tym zakresie, w zakresie wielu, wielu wypowiedzi podejmie postępowanie celem zweryfikowania i ukarania tych, którzy formułują tego typu zarzuty.